W dzisiejszym filmiku chciałam wam pokazać, jak wygląda powiedzmy normalna dzielnica w Stanach, czy znaczy akurat w tej chwili jestem w New Jersey i to jest taki, takie bardzo typowe miejsce, gdzie ludzie mieszkają. Tak, w Stanach mówimy na to suburbs I, i te suburbs to są właśnie takie miejsca, gdzie ludzie przejeżdżają, to jest tak poza miastem i ludzie mają sobie domy tutaj uh, i to się żyje, powiedzmy, spokojnie. I myślę, że większość ludzi w Stanach mieszkają w takich suburbs, właśnie. Wiem, że w innym filmiku Wam mówiłam, że ogólnie w dużych miastach w Stanach to biali ludzie nie mieszkają. Ja myślę, że biali ludzie ogólnie uciekają do takich miejsc tutaj, żeby mieć e, trochę ziemi, żeby mieć dom. Ale mi osobiście takie życie się nie podoba, bo ja, ja byłem młodszy, mieszkałem w dużym mieście. Mieszkałem w Filadelfii. Tak właściwie my jesteśmy może 20 minut samochodem od Filadelfii. Jesteśmy po drugiej stronie rzeki w tej chwili. I się w dużym mieście i potem później mieszkałam większość życia w takich miejscach. Właśnie takich suburbs. Tak jak widzicie tutaj, to po prostu nic się nie dzieje. I myślę, że ludzie w Stanach chcą tak żyć. Jak mieszkałem w Polsce, to to się dowiedziałem, że ja nie wiem, ja nie chcę żyć tak, tak jak tutaj, bo potem wszystko jest daleko. W takim miejscu nie można żyć bez samochodu. I tutaj widać na przykład, tutaj mają ile samochodów? Dwóch. Widać, że tutaj jeszcze ktoś zaparkuje i jeszcze tutaj mają samochód. To przeważnie tutaj mieszkają całe rodziny i te rodziny mają czasami cztery samochody. Przeważnie jak rozmawiam z ludźmi w Polsce albo w Europie, to oni wyobrażają sobie, że Stany to jest tak jak Nowy Jork. A tak naprawdę Nowy Jork to jest tak jak inny kraj dla większości ludzi w Stanach, bo to jest całkiem inne miejsce. I w Nowym Jorku może żyć tak, że nie masz samochodu, wszędzie na pieszo albo metrem jeździsz, ale, ale większość miejsc co tak nie jest, że tutaj trzeba mieć samochód. I wszystko jest daleko, że tutaj są tylko domy. Jak chcesz gdzieś iść, to musisz pojechać samochodem. Sprawdziłem teraz na Google Maps i pisało, że jakbym chciał iść na przykład do stacji benzynowej, by musiał iść pieszo 15 minut. Oprócz tego, jakbym chciał iść do jakiegoś sklepu spożywczego, albo do restauracji, albo do baru, to na pieszo to by trwało mniej więcej 40 minut to jest bardzo daleko. Tutaj nic nie ma. Tutaj są tylko domy. Nie ma sklepów, nie ma restauracji, po prostu nic nie ma. I jak chcesz stąd wyjść, to nie możesz wyjść. Musisz wyjechać, musisz samochodem pojechać. I też jedna różnica jest taka, że te chodniki całkiem inaczej wyglądają tutaj w Stanach. Tak jak widać, te chodniki to jest tak jeden kawałek cementu i nawet e, jak ludzie parkują, to jest cały cement. W Polsce to zawsze mają jakieś tam um, kawałki, um, jakieś cegły, albo coś takiego. I tutaj widać, że to drzewo to tak popchnęło to do góry, widzicie to? I po prostu oni to tak zostawią, bo myślę, że w Polsce by mogli to naprawić, bo by mieli, o tak jak on tutaj, to jest dobry przykład. Tak ogólnie w Polsce wygląda, ale w Stanach bardzo rzadko się takie coś zobaczy, że przeważnie tak to wygląda i jak coś będzie nie tak, to po prostu zostawiają I, i tak to wygląda przez następne 30-40 lat i jest takie popęknięte po prostu I, i tak to wygląda w Stanach. To jest bardzo typowe. Też w takich dzielnicach zobaczycie, że ludzie tutaj mają, wiesz, gdzie grać koszykówkę albo mają, mają takie duże kampery. To jest bardzo typowe i ogólnie tutaj nic się nie dzieje. Zobaczcie jak jest cicho, nie ma samochodów widzę, że jakaś kobieta tutaj idzie, żeby wziąć sobie pocztę, ale oprócz tego, to takich, w takich miejscach, to jest bardzo cicho. Hello, how are you doing? Good. Oczywiście trzeba mówić cześć do wszystkich, bo tak to wygląda tutaj w Stanach. Jak się mieszka w takim miejscu, to jak się idzie po ulicy, to po prostu trzeba mówić cześć, trzeba się uśmiechać. Takie jest życie tutaj. Um, to jest takie, taki The American Dream, żeby mieć taki domek, mieć ładną trawę skoszoną. No i tak to wygląda mniej więcej. To, co mnie dziwi w Stanach, że ludzie tak uciekają od miast. Ludzie uciekają od innych ludzi i chcą mieć. chcą być daleko. I to mi się najbardziej podobało w Europie, przynajmniej we Wrocławiu, że tam, tam gdzie mieszkałem, to wychodziłem i tam było pełno ludzi tam wychodziłem i były restauracje były bary, były kluby e, były sklepy że ja mogłem na pieszo wszędzie iść i jak wychodziłem było pełno ludzi a w Stanach nie ma ludzi Tylk są tylko samochody i jak chcesz iść tam gdzie są ludzie to musisz iść do sklepu musisz iść i wydawać pieniądze Tutaj najważniejsze jest żeby wydawać pieniądze, żeby pracować, żeby dużo pracować, żeby mieć dużo pieniędzy, żeby kupować takie rzeczy, które są Ci niepotrzebne. Tak przynajmniej uważam, nie wiem, może, może źle na to patrzę. I nikt nie ma czasu w Stanach, to jest taki problem, że każdy pracuje, każdy pracuje dużo więcej niż, niż w Polsce, bo też ludzie daleko mieszkają od swojej pracy. Że przeważnie trzeba jechać pół godziny, 40 minut, żeby dojechać do pracy. Potem ludzie pracują 8 godzin dziennie, przynajmniej, przynajmniej. jeszcze do tego muszą wziąć sobie przerwę na lunch. To 8,5 w pracy. A tak naprawdę ludzie w Stanach pracują więcej. Na przykład mój kolega, hej, it going? na przykład mam kolegę tutaj, i on, i on mieszka w tej dzielnicy i... On pracuje czasami, że on wstaje, on musi wyjechać z domu, tak w pół, do, w pół do ósmej, może, i czasami dopiero wraca tak o siódmej, o ósmej wieczorem. To cały dzień spędził w pracy, albo jeździł tam. I potem, jak ludzie przejeżdżają do takich miejsc, to oni nic nie chcą robić, bo to jest daleko. Gdzie oni mogą iść? Oni nigdzie nie mogą iść. Oni nie mogą nawet stąd wyjechać, znaczy muszą wyjechać, nie mogą stąd wyjść. To znaczy, że jak chcą coś, cokolwiek zrobić, to muszą wsiąść w samochód i gdzieś pojechać. I to jest daleko. I potem ich znajomi też mieszkają daleko. To często tak jest, że po prostu ludzie siedzą tutaj w, w swoich domu, domach i nic nie robią. I myślę, że przez to ludzie w Stanach czasami mają depresję, bo, bo tak. Albo pracują, albo siedzą w domu i budują sobie takie fajne domy. To są ładne domy, są duże domy, jak widać. OK, ale dla mnie to jest tak, jakby sobie budowali swoje więzienia Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj mamy te domy i teraz wychodzimy tam, gdzie jest ulica, bo to jest tak w Stanach, że domy są osobno i potem nic nie ma. I potem są same biznesy, same sklepy. I tam, gdzie są sklepy, nie ma domów. Tam, gdzie ludzie pracują, to nikt nie, nie mieszka. Wszystko jest osobno i wszystko jest daleko. I teraz wychodzimy z, tej, z tego osiedla na taką główną ulicę. To tak jak ja bym chciał iść do sklepu albo do restauracji, albo gdziekolwiek, to muszę wyjść na tą ulicę i muszę się przejść. Przez 40 minut, żeby gdziekolwiek dojść, do banku, do sklepu, do restauracji. I mniej więcej tak to wygląda. Takie ulice. I te, też są chodniki, bo często ludzie w Europie mówią: że O, słyszałam, że w Stanach nie ma chodników. Są, ale nie zawsze. Ale rzadko ktoś tutaj chodzi. Może. Ludzie się tutaj przechodzą z psami. To jest też coś, coś co jest dziwne, że w Stanach nikt nie chodzi. Oni, oni nie cierpią chodzenia tutaj w Stanach, że dla nich, żeby gdzieś iść. To, wiesz, okej, okay, może, żeby się przejść na spacer wieczorem z psem. Ale oprócz tego, żeby gdzieś się przejść, żeby gdzieś iść, nie. To wtedy trzeba samochodem albo Uberem albo coś takiego, ale. Żeby gdzieś iść, na pieszo, żeby gdzieś dojść, to nie, jest za daleko. Dla nich pół godziny na pieszo to jest tak jak nie do wyobrażenia. Tak się nie dzieje w Stanach. How you doing? Po drugiej stronie mamy jakąś miejsce, żeby grać w piłkę nożną, ale oczywiście tam nikt nie gra, bo w Stanach to mi się wydaje, że dzieci tylko grają w sport, jak, jak oni są część drużyny. Że rzadko się zdarza, że po prostu dzieci się spotykają na boisku i grają tak po prostu ze sobą. Nie, tutaj to od małego rodzice biorą tych dzieci i ich tak zapisują do jakiejś drużyny. I, I wtedy jest taki nacisk, bo w Stanach to wszyscy są tacy bardzo. Competitive. Nie wiem jak to się mówi w polsku, że, że zawsze wszyscy chcą wygrać wszyscy chcą być najlepsi i zawsze od małego to ich zapisują na nie wiem, na, na football albo na baseball, albo na piłkę nożną albo na nie wiem, na balet, albo na siatkówkę, albo cokolwiek cokolwiek, hokej Oni ich zapisują i od małego grają i żeby oni byli najlepsi, żeby dostali, dostali stypendium e, na uniwersytecie, albo coś takiego i, ale tak, żeby grać po prostu, to nie, nikogo tutaj nie ma. I jakby te dzieci do, tutaj doszli, ich rodzice by ich nie, puś nie puścili tutaj, bo jest niebezpiecznie, bo są samochody. I teraz jestem w takim miejscu, to jest tak jak powiedzmy e, tak jak tak galeria, tylko że na dworze i tutaj są sklepy po tej stronie. Tutaj oczywiście ludzie parkują i, i tak to wygląda w Stanach przeważnie, że tam gdzie mieszkasz, to nie ma sklepów, w ogóle. i musisz naprawdę daleko pojechać. Jakbyś ktoś chciał na przykład samochodem, na pieszo, jak ktoś chciał na pieszo iść do sklepu, to to by trwało przeważnie pół godziny, może nawet godzinę, żeby dojść do najbliższego sklepu. Wszystko jest tak daleko. Wszystko jest daleko i wszędzie trzeba jechać samochodem. I oczywiście to jest tylko jedno miejsce w jednym stanie, to jest oczywiście w New Jersey, ale ogólnie myślę, że każde takie, takie suburbs tak wyglądają. I myślę, że to jest przez to, że jak oni za zaczęli budować takie nowe miasta, to oni za specjalnie budowali te miasta, żeby byli dla samochodów i nie dla ludzi. Ja myślę, że wcześniej jak nie było samochodów, to budowali miasta całkiem inaczej. Ale potem, później, te firmy samochodowe mieli bardzo duży wpływ na państwo. I oni płacili, żeby państwo budowało, budowało e, drogi i miasta w taki sposób, że każdy by potrzebował samochód. No, ale też jest taki fakt, że wszystko jest daleko w Stanach. I też chcę Wam przypomnieć, że wszystko to, co dzisiaj mówiłem, to jest tylko moja opinia. Nie każdy się ze mną zgadza. Wiem, że ludzie w Stanach to, oni chcą tak żyć i, i oni chcą mieszkać w tych suburbs i, i bardzo się cieszą i, i są zadowoleni. I to jest ich marzenie, żeby mieszkać w takim miejscu. Każdy ma inne podejście do życia i wiem, że dużo ludzi właśnie są bardzo zadowoleni takim życiem. Ja osobiście wolę mieszkać w dużym mieście. Ja bym mieszkał na przykład w Miami albo w Filadelfii. Dużo szybciej niż bym mieszkał właśnie w takiej dzielnicy. I dzięki, że oglądaliście. Subskrybujcie, lajkujcie i napiszcie w komentarzach. Na razie. Cześć.